19. Salwatoriańskie Forum Młodych. Za nami trwa mecz. Święto Młodych w pełni, a z nami goście. Przedstawcie się.
Ada.
Mateusz.
Grupa Luz Control, która prowadziła dla naszych uczestników warsztaty taneczne. Powiedzcie nam, co to za muzyka, co to za taniec.
W tym roku uczyliśmy naszych warsztatowców, uczestników naszych warsztatów elementów hip-hop i elementów b-boyingu, czyli potocznie tańca breakdance, ale w końcowym show wykorzystaliśmy też elementy innych stylów tańca, a także wykorzystaliśmy talent aktorski naszych uczestników.
A powiedzcie, jak pracowało się z naszą młodzieżą?
Bardzo dobrze, szybko przyswajali wiedzę, kroki i choreografię. Była też grupa z Węgier, porozumiewaliśmy się w języku angielskim i płynnie bardzo to się prowadziło.
Salwatoriańskie Forum Młodych to takie specyficzne spotkanie. Jesteście z nami drugi rok. Powiedzcie, czy coś może się zmieniło, coś nowego zauważyliście właśnie w czasie forum wśród tych młodych ludzi?
To jest nasze drugie forum. Rok wcześniej byliśmy pierwszy raz, no i na pewno zmieniło się tyle, że o wiele więcej osób jest teraz. Także naprawdę od strony organizacyjnej na pewno jest to trudniej wszystko ogarnąć, ale było wszystko super, pozapinane na ostatni guzik. Więcej osób mieliśmy na warsztatach i można powiedzieć, że ludzie też no są bardziej otwarci, młodzież jest super naprawdę i nasza grupa warsztatowa też była świetna, świetna atmosfera.
Należy zaznaczyć, że zeszłoroczne hasło "Nastaw się na więcej" zostało zrealizowane.
Dokładnie, więcej osób, więcej ludzi otwartych, którzy chcą czegoś nowego doświadczyć. A powiedzcie, właśnie hasło forum tegorocznego Podaj dalej. Jak myślicie, czy ono ma jakiś taki związek z tym, co robiliście, związek z Kościołem? Czy to jest jakieś takie hasło, które mogłoby się stać na przykład mottem życia dla ludzi?
Oczywiście, no to może będzie taka oklepana odpowiedź, ale podaj dalej, czyli przekazywanie właśnie tych wartości chrześcijańskich, tego szczęścia, radości. Tutaj podczas warsztatów było przekazywane właśnie talenty, które posiadamy, prawda? Czyli przekazywaliśmy swoje umiejętności. Myślę, że to jest coś, co można podać dalej, tak? Przekazać tą dobrą nowinę.
I poza tym na warsztatach przez cały czas mówiliśmy o tym podaj dalej, w różnych kontekstach, że mogą właśnie dzielić się swoimi umiejętnościami z ludźmi, tym, co się nauczyli, ale oprócz tego, jak będzie show, czy jak będą tańczyć, to energią, którą będą mieć w sobie, pozytywną, czy też będą chcieli przekazać jakieś konkretne uczucia w tańcu, mogą też je podać dalej innym ludziom i dzięki nim ktoś może poczuć się dobrze, ktoś może poczuć się szczęśliwy, może poczuć się tak jak oni, jak tańczą i może Może to coś zmienić w tych ludziach, którzy na przykład będą ich oglądać.
Czyli młody człowiek, który przyjedzie na takie forum, na takie spotkanie, czy może się nauczyć czegoś nowego o Kościele, o przeżywaniu wiary?
No oczywiście, to jest w ogóle wszystkim tym, którzy są jakoś negatywnie nastawieni albo mają jakiś stereotyp w głowie, to zapraszam serdecznie tutaj, żeby poznać, że tak powiem, chrześcijan od zaplecza. Myślę, że to, jak to tutaj wygląda, to jest zbliżone do tych korzeni Jezusowych, że tak powiem. Czyli, no nie, no jest śmiesznie, jest dużo zabawy, ale też jest niesamowita Eucharystia i msze. Bardzo ciekawi ludzie przyjeżdżają, właśnie otwierają, że tak powiem, różne kanały, drogi dojścia do Boga. Naprawdę jest wybór jak w supermarkecie, nie? <laughs>
<laughs> Bardzo fajne porównanie. Powiedzcie mi jeszcze taką rzecz. Czy łatwo jest żyć w prawdzie, żyć prawdą? Bo tego tutaj też uczyliśmy się, ale właśnie wracając potem do domów, jak to wygląda w rzeczywistości?
Jest na pewno trudno, trudniej niż tutaj, z tego względu, że tutaj Eucharystia też wygląda inaczej, jest dużo muzyki, dużo śpiewu, dużo zabawy, dużo emocji pozytywnych i wzruszenia. I w domu na pewno będzie trudniej. I z życiem w prawdzie, no wydaje mi się, że jest trudno żyć w prawdzie. Jest trudno, ale nikt nie powiedział, że będzie łatwo i nikt nie powiedział, że łatwe życie to szczęśliwe życie.
A czego byście życzyli młodym ludziom, którzy tutaj byli i którzy tutaj przyjadą na następny rok, mam nadzieję?
Żeby wytrwali w tych postanowieniach i w tej dobrej atmosferze, w tym duchu właśnie prawdy, żeby przekazywali dalej i żeby się nie poddawali tak naprawdę, bo tak jak tutaj żona powiedziała, życie w prawdzie jest jakby życiem pod górkę, ale na szczycie mam nadzieję, że się spotkamy wszyscy.
Ale droga do prawdy to droga do szczęścia.
Bardzo pięknie Wam dziękuję za rozmowę, dziękujemy za Wasz wkład w nasze forum. Ja zapomniałem powiedzieć na początku, że tak naprawdę rozmawiamy w trójkę. Także bardzo, bardzo jeszcze raz dziękujemy, życzymy Wam również wielu sukcesów, wiele radości i żeby to hasło podaj dalej, żeby też było aktualne w Waszym życiu, żebyście i Wy mogli podawać dalej wiele radości, którą macie w sobie i to, co macie w sobie najlepszego, ale żebyście też otrzymywali wiele dobra od Boga i drugiego człowieka. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękujemy. <laughs> Dzięki.